Jest Muzeum Hymera, tam gdzie jest napisany Hymer. O tam. Tam jest fabryka, Łukasz, wszystko skiepściło. Tam jest Hymer.
To gdzie idziemy?
Tam, do muzeum. Do Muzeum Hymer.
A to nie nagrywa.
Co to? Jak się zapakować na wycieczkę?
Bajeczki!
Nie można dotykać.
Bajeczki!
Pakują się do kampera.
Patrz, nowa bajeczka. Nowa bajeczka. O, tam był Ferdek, Szymek.
Ferdek.
Był jakiś wąsany. O, Ferdek tam był.
A to jest pierwszy Alpen, tak?
Nie widział. Szukamy naszego.
Ale po kolei.
Dostaliśmy taki tablet, żeby mieć opisy po angielsku, bo niestety w muzeum są wszystkie opisy po niemiecku. Wyglądał zestaw w tamtych czasach. Musiał wzbudzać niezłe zainteresowanie.
39.
Tutaj też z 39, ale bardziej ekskluzywna przyczepa.
Już z dachem za ten sztywnym.
W 1930.
Lam.
Patrzcie, nawet fotowoltaikę miał taki stary Mercedes.
Tu jest tak zwany bida camper. Samochód. Kombiak z łóżkiem wbudowanym.
I mało.
A pod spodem bagaż. A tu wielkolud brytyjski.
To zrobisz znaczek E.
Waży 2 tony ta przyczepa.
Zrobisz znaczek?
Z 1940 roku.
Tato, zrobisz znaczek?
Jedna z bardziej luksusowych. Ta przyczepa miała aż 7,5 metra. I jak widać, tam miała łazienkę. Tak, i tutaj jest łazienka. Boiler, nawet prysznic tam.
Czy ty mi prysznic?
Prawdopodobnie, no widzisz, tu jest słuchawka. I ma lodówkę nawet. To była przyczepa dla arystokratów, 1949 rok. I miała wszystkie funkcje współczesnych przyczep. A tutaj ciekawostka. Z tarasem u góry. Tak BMW wygląda od środka. Wyjście na taras jest od środka, o dziwo. Dach jest przesuwany, zdejmowany. Czyli tędy trzeba wejść z tym winem. Tam siedzi kierowca, tu chyba jest nawet jakaś łazienka. Kto by pomyślał, że aż tyle przyczep powstało w latach 50. A tutaj Volkswagen T1. Ogórek. Trochę mały. Jednak podwozie Garbusa robi swoje. Ten Volkswagen Ogórek Garbus T1 jeździł do 2000 roku. Ostatnią swoją wycieczkę odbył do Afganistanu. Taką przyczepę widzieliśmy gdzieś na wycieczce. Ona jest otwierana z małej przyczepki. To jest taki namiot. Widzieliśmy coś takiego gdzieś.
Było.
Nie, nie, nie. Na żywo widzieliśmy gdzieś. Tylko nie pamiętam gdzie. Nie, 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 nie. Mówię o innym. Kiedyś się zastanawialiśmy, dlaczego koła są inaczej i jak to ma jechać. A to było na pewno też otwierane w ten sposób.
Chyba tam widzę zgniłe ogórki kiszone. Nie wiem, czy one są zgniłe, ale tam jest jedzenie i możliwe, że zgniłe. Chociaż nie śmieję.
No ta musztarda jest do 2014 roku. <laughs> Tą przyczepę kiedyś oglądałem na YouTubie jakiś filmik, tu się podłoga opuszczała.
86?
Tak, z 86. Żeby można było stać w środku, dach się nie podnosił, tylko podłoga opuszczała.
O.
I podłoga była kładziona na ziemi. Normalnie lodówka, umywalka, kuchenka, stolik. Łazienki nie ma. Chłopaki bawią się w budowanie przyczepy kempingowej. Kto szybciej, jak zawsze. Airstream, amerykańska przyczepa. Bardzo duża.
O, kosmiczna.
Tam.
Można do niej wejść.
Uuu, o, to taka co na filmach, jak jechali, tak?
Mają lepiej, bo mają wanny.
Ale ogromna w środku.
Mają wanny, mają lepiej.
To jest o, piekarnik!
Mają wannę?
Piekarnik! Wannę mają?
Wanny mają.
Zaraz zobaczymy.
Ale gdzie on?
Nie można takiej kupić, kochanie? Popatrz, ile mają miejsc do siedzenia.
Szymon,
Co to jest szafa? Gdzie mają wannę? Wannę mają faktycznie!
Mini wannę.
Ile tutaj wody by trzeba było pompować z cmentarza, to ja nie wiem.
Taki grodzik. <laughs>
<laughs> Kibel jaki.
No to zwykła ta.
No ale takie...
Porta potty.
Ale ogromny, to takie co na filmach.
Pa kempingowa. Amfibia.
Tam jest.
Tak, ale weszło.
Ja to jest do wody.
Czujesz wiatr we włosach?
Czuję wiatr.
Kosmiczny kamper Hymera.
Ten.
Oni mają to my tutaj
93.
Śledź.
Nasze szafki, słuchajcie, identyczne.
W tym
Ogólnie wszystko, prawie że wszystkie meble są takie same.
takich jeździ na Mercedesie. Wylądowaliśmy w Maroku.
Pozdrawiam Jana w Maroko.
O, ja filmik kręcę.